Guziczek wyszedł, dosyć duży. Ale jak zwykle wszystko na tym polu zajazd. Nie wiem, czy coś widać. Raczej się z tego nic też zrobić nie da. Że kolejne sreberko. Już drugie albo drugie.
Drugie, ale nie, trochę zajechane. Widzisz tą jedynkę?
Mhm.
Jeden.
Fenik. Chyba. Nie wiem.
Deutsche. Mówi, że fenol?
Nie mam pojęcia, co to może być. Wyczyścisz, to będziesz wiedział. Sygnał 79, 81. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na żywo, na żywo, na żywo. Piękna blaszka. I tak bywa. No i jest upragnione. Lekko rozbite. Ale co? 8 szylingów, 1730. Piękna. Civitatis. Zaraz zobaczymy, co to jest. No. To także dzień udany dzisiaj. Paweł krzyczy, że znalazł Pawła.
Mhm. Napoleona znalazłem. Tylko mały. Zresztą on był mały, nie?
Pokosz. No.
Ja trochę w jego wadze nie jestem. Napoleon, normalnie. Czapka, wszystko jak Napoleonik.
Żołnierzyka znalazł chłopak.
No jo, ale napoleońskiego.
No.
Czapa, wszystko pasuje.
No.
Patrz, nawet miję ten, nogi wężę.
<laughs>
Ale coś takich, nie?
No, coś taki malutki.
Do następnego.
Ewentualnie. <laughs>
Ah, geil.
Patryk, was hat Patryk?
Munzen.
Live.
Schrott.
Schrott.
Schrott. Ich bin nur hier, um Schrott zu sammeln.
Ta kura krzyczy, nie drzyj na mnie ryja. <laughs>
<laughs> Albo mówi do ciebie szybciej, kurde.
A to jest... Ale co to jest? No to nie jest chyba.
Przed chwilą mówiłem, że normalnie nie kopałbym tego sygnału, a wyszedł piękny drugi arseniak dzisiaj. No i dobra, do pięknego daleko, ale arseniak to arseniak. No i chyba jak dla mnie trochę <clears throat> lepsze niż sreberko. Hamburg Optik, Rathausstrasse, cokolwiek tam znaczy. Druga strona jeszcze nieoczyszczona. Momencik. O spodenki jak zwykle. I to jest chyba jak na lornetkę do opery. Piękna sprawa. I w jakim stanie. Zajebiście. Paweł krzyczy z dala, chodź nagrywaj, chodź nagrywaj. Coś fajnego znalazłem.
Sygnał, ale za to bomba.
Bomba.
Nawet 20 bomb.
20 bomb.
A dokładnie 20 fenoli.
20 fenoli.
Widzisz to?
Coś tam widać, nie?
No. Podejmij.
Oj, oj, oj.
Zrób to raz chociaż.
Coś tam widać. No.
Ładne, nie?
Piękne aluminium.
Ty. Ja ci dam aluminium to już by dawno tu w tym polu nie siedziało.
<laughs>
By zgniło. No odwróć ładnie. Patrz jaka ładna dwudziestka. Widzisz? No. Widzisz tą dwudziestkę?
Nie. A ty?
Jest. Jest 20, ładne. 2,0 to jest 20, nie?
Tak.
Chyba że jest 2,0.
Albo 0,2 to jest.
To nie lepiej 0,7 jakby to było?
Jest, 20 jest.
Wycieruch już ogólnie, ale jest sreberko. Jest strzał w końcu.
Piękne aluminium. Nie pomalujesz.
Krzyku, tego nie pomalujesz.
<laughs> Gratulation.
Jest. Kurwa. Jupi.
No, w końcu.
W końcu. Po 3 dniach.
Patryk też mówił, że znalazł. Oni na tamtym polu zostali, my przyszliśmy na inne. Zaraz się też będziemy zmywać po...
Mleciarka się zapełniła.
No, zaraz nie będzie miejsca. Trzeba do chaty jechać.
Już nie ma. To już druga tura dzisiaj.
Paweł się drze. <laughs> No to idę.
Łapy opadają.
<laughs> Koniec sreberko, nie?
Mhm.
O, piękne.
Briefmarkę.
Briefmarkę.
No.
No proszę, jakie fanty tutaj zaczęły wychodzić.
Same żetony zastępcze.
Ja żetony. No właśnie, ja żeton na lornet, na operetkę.
Na okulary? Jo, żebyś mógł lornetkę dostać?
A tutaj może sobie pana wynająć. <laughs>
Z listem.
Gratulation.
Bez komentarza.
<laughs>
I to jest system rozwalony dzisiaj już.
No jest, dzisiaj dobrze, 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 fajnie jest.
Bardzo dobrze.
No zobaczymy co dalej.
Mało jest takich dni, nie?
Jeszcze mamy powrót.
<laughs> Którędy? Pokaż ludziom, niech wybiorą.
Kawał pola, później tam jeszcze kawał pola, o, dopiero auto.
Za nami jest jeszcze kawał pola.
I dopiero auto. Także
A auto jest tam, gdzie się kończą pola.
planowaliśmy o 18.
No o 6, to akurat godzina jeszcze tam zejdzie.
No tak mniej więcej zejdzie. Dobra, do następnego.
Tak jest. Rafał coś namierza.
60, 62.
Jak ten telefon trzymać? Tak czy w poprzek?
A w poprzek miał być, dobra, mniejsza z tym.
No to dobra, będzie w poprzek.
No cały czas spadło na 54.
Ładny sygnał. Człowiek musi uklęknąć do tej roboty.
No niestety starość nie radość. Sygnał Fatima był Lima. O, jest piękna blaszka.
Pięknie. Teraz zrobię zooma.
No,
Takie blaszki tylko na polach koło Hamburga.
tak jest. Lepszych nie znajdziecie.
Nie.
<laughs> Dobra.
Do następnego.
I tak w filmiku nie będzie z tego, bo ja cały czas tak nagrywam. I podsumowanie.
Tak jest.
Pawełek, parę monetek, złoto Weimaru,
Pękła jedna.
sreberko, któremu pękło w rękach. Co za niefart. <laughs>
A czemu się śmiejesz? O, to przez tego małego Napoleona, bo go zgniótł.
Paweł.
<laughs> O, to jest moja ta.
<laughs> Klamerka, łyżeczka,
Kogucik.
Ja, manchmal.
coś co się drze.
Eee! Tak jak ja się darłem, jak pękła moneta. A to nie wiem właśnie, co to jest.
Tutaj chyba psi numerek chyba, no.
Psi numerek z Hamburga?
Immer geradeaus weiter.
Też. Tutaj jakiś tego parę
Plombowo.
plomb dostał. I się cieszy chłopak.
Guziczków trochę.
Guziczek wielki.
Lohnt sich das?
Coś jest też namalowane chyba, ale
Jest właśnie, ale to trzeba doczyścić wszystko.
245,
parę guziczków i parę monetek.
I parę monetek. No tam.
No a teraz ja trochę gorzej, 50 fenigów.
Ja.
Też
O, was.
pies, parę monetek, fenoli, haczyk, kula do Shatnera, sreberko, jakaś reklama, stateczek,
Jetzt besser? Right. No, żebyś nie odpłynął przypadkiem.
guziczek. No i gdzieś tutaj ten guziczek z tą kotwicą i koroną. Także fajny dzień. Trzy arseniaczki weszły też. Fajny dzionek.
Zaliczony.
Die wollen nichts. Und das. A ten pan tutaj dzisiaj trzy sreberka walnął. Zeig mal die Silberdinger.
Was ist das hier?
Bist du live oder was machst du?
Ja, na live nicht, aber
Ja. Ja, 100.
trochę zajechane, ale ta jest piękna też, no. Hamburg. Und der dritte?
Boah, der ist jetzt irgendwo.
Achso, okay, trzeci masz gdzieś schowany.
Nee, warte, warte, hab ich hier.
Po kieszeniach pochowane.
Wie schwer. <laughs> Jetzt, ne?
No.
Ist richtig sauber.
Ja, gut. So muss.
Kielingdenskie, piękne monetki.
Richtig schön erhalten.
Heute?
Hm? So. Ah, das war die, die auf dem.
Okay.